Cześć, z tej strony Michał, witam was w moim kanale i dzisiaj sobie gramy w Roblox. I tak, nie wiem, co pograć, ale chyba wiem. I chcę... Nie wiem. Chyba wiem. Ja sobie dzisiaj w jakiś tycoon. Tylko który tu wybrać? To jest jakiś ten park tycoon, w ogóle on jest mega fajny, podoba mi się. Ten nagrywałem. Jak inne wam się spodobały z domów, więc wiecie, co ja zrobię. Dzisiaj oczywiście kamerka, wszystko jest mega fajne o, i to pewnie wam się mega podoba. Jest jakiś nowoczesny dom. Możemy w to pograć. Okej. Mam dropera, z którego lecą kloce. Ej, nie no, podoba mi się. Bo ja kupię sobie ściany, ale nie no, po co ściany, skoro do tego są dropery. 500. Wolę kupić ścianę. Są drzwi i ściany i ściany. Widzicie, jakie to jest drogie? Dobra, nieważne. Mamy sobie następny droper, który dużo kosztuje. Nie mogę drzwi kupić. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Kupimy dach, światło. No dobra, mamy światło kupione. A dzień dobry. Witają mnie otóż bardzo drogie rzeczy. I mi się to nie podoba. Jakie 5000? Ja wolę pójść sobie po gotówkę. Mam pojazd. Wow! A nie, podjazd. Tutaj są samochodziki, a podoba mi się. Mogę kupić ścianę? To było strasznie drogie. Nawet... Czy to widzicie?
Chyba kupimy sobie następny dropper. Jakoś nie widzę tutaj. Mamy Moda House 2. I 3 tylko 2. I kupmy sobie nowy dropper za 5000. Oj, weźmiemy sobie. Nie no, biały już jest. Ja biorę taki ładniejszy. Czy to jest ten świecący? Tak, jest mega ładny. Nie, czarne bloczki ładnie wyglądają jak dla mnie. Może czerwone? O! Dla mnie czerwone są ładniutkie. Będę sobie tutaj lecieć. A ja sobie wybiorę. 12 tysięcy. A zwątpiłem w to. Ale ja tutaj kupiłem. TV. Czemu ja się kładę? Tyle pieniędzy! Taki jeden pokój mi zajął tyle? No dobra. Za 3000, ja chcę to zobaczyć. Fortepian. Mogę na nim grać? Ej, mogę! Ej, fajne. Podoba mi się bardzo. Jeżeli tutaj... Nie, tutaj w sumie wam nic nie zasłaniam, to więc... Dałaś tego nie widać mocno. Chyba 10 tysięcy. Ja bym sobie chyba kupił następny dropper. Ile on w ogóle kosztuje? O, to się bardzo z tym zgadzam. 10 tysięcy? Nie no, można to tak ciągle. Patrzcie, ja już mam 10 tysięcy, no prawie. O, teraz mam 10 tysięcy. Możemy sobie taki bardzo ładny dropper kupić. 15? Wiedziałem, że 15, ale nie sądziłem, że akurat tak będzie. Tu jest garaż. Mogę kupić? Mogę. Podoba mi się. Ogrodzenie. Bank. Ale to ogrodzenie jest strasznie drogie. Nie wiem, czy jest sens tak ciągle to kupywać. Ale nie będę na razie tego kupywał. Pójdziemy sobie w stronę domu. Na razie to wszystko wykończyłem.
Zaskoczyły mnie ceny, ale w końcu takie są. I ściany kolejne. Dom się jakoś układa. Nie chcę nieograniczonej gotówki. Okno sobie kupimy. To wszystko. Bo ja nie lubię takich wejść, że o takich, że wchodzę na teren domu i będę musiał wchodzić teraz do domu. Kupię prysznic. A w ogóle to jest taka malutka łazieneczka. Będzie mogę sobie w tym mieszkać. Dobra, ja teraz zbieram na dropper. O, teraz. I musimy musieli kupić ściany. No, ściany, tak. 25 tysięcy, to ja bym już sobie auto nawet kupił. Bo tyle tutaj kosztuje. Tak. Karkup mini chłodnica. Jest. Otóż ja nie chcę aż takich drogich rzeczy kupywać. O, to jest? To patrzcie. Okej, 15 tysięcy jeszcze mogę znieść. W sumie będę tak chodził, bo już niewygodnie mi chodzić tak. Bo to jest mega drogo. Ściany malowane. Okej. 25 tysięcy. Nie, no ja wiem, że to tak. Czy ja mogę...